Do siedmiu krajów Azji odleciała nasza delegacja rządowa z premierem Cyrankiewiczem na czele. Łączna trasa podróży wyniesie około 13 tysięcy kilometrów. Na lotnisku żegnał delegację Władysław Gomułka oraz członkowie kierownictwa partii i rządu. Premierowi towarzyszy w podróży małżonka Nina Andrycz-Cyrankiewiczowa. Razem z delegacją udali się nasi dwaj specjalni wysłannicy, Franciszek Fuchs i Sergiusz Sprudin. Po ich powrocie kronika przedstawi specjalny reportaż. Odrzutowiec Tu-104 gotów do drogi. Ładna historia, szef protokołu dyplomatycznego Edward Bartol o mały włos zostałby w Warszawie. Szczęśliwej podróży! Na mocy uchwały Rady Państwa przeprowadzono ponowne wybory posła ziemi sądeckiej do Sejmu. Na karcie wyborczej były tylko dwa nazwiska, ale walka wyborcza na plotach nic przez to nie straciła na ostrości. Wybór był trudny, zwłaszcza że każdy kandydat agitował za swym kolegą. 90% mieszkańców ziemi sądeckiej pośpieszyło do urn. Tym razem wybory nie będą powtarzane. Posłem wybrany został inżynier Giertych, dyrektor Instytutu Sadownictwa, członek PZPR. W Janikowie koło Inowrocławia na budowie wielkich zakładów sodowych zastosowano po raz pierwszy nową polską maszynę budowlaną. Oszczędziła ona już 1 000 000 złotych i 2000 metrów sześciennych cementu. Konstruktorzy nazwali ją pająkiem, ponieważ owija ona szkielet silosu na sodę pajęczą siecią prętów zbrojeniowych, a sprężarka pokrywa silos cementem. Szybciej, taniej, lepiej. Zakłady w Janikowie już niedługo ruszą pełną parą. Z naszego języka ubył jeszcze jeden skrót, a z gospodarki rolnej jeszcze jedna przeszkoda – gomy. Likwidacja gminnych ośrodków maszynowych dobiega już końca. W Lusinie w województwie krakowskim odbywa się wyprzedaż maszyn rolniczych z GOM-u. Nowi właściciele na pewno je lepiej wykorzystają, no a poza tym o jedno ogniwo biurokracji mniej. Dobre i to.
Do Niemiec wyjeżdżają z Dolnego Śląska ci Niemcy, których wojna rozdzieliła z rodzinami. Na mocy umowy o łączeniu rodzin wyjeżdżający mają prawo zabrać ze sobą cały dobytek. Rodzina inżyniera Glowke z Raciborza pozostawiła po sobie najlepsze wspomnienia. Rada Narodowa pomogła im przy wyjeździe. 70-letnia Barbara Praskę także żegna tutaj przyjaciół, sąsiadów. Przez 12 lat zdążyła się tu zadzierzgnąć niejedna przyjaźń, zwłaszcza wśród młodego pokolenia. A rewizjonistyczna Schlesische Zeitung ciągle zalamuje ręce, jaka to krzywda dzieje się nieludzko wysiedlonym Niemcom. Czechosłowacki Ośrodek Kulturalny w Warszawie urządził interesującą wystawę ceramiki czeskiej i słowackiej. Są tu m.in. prace profesora Eckerta, naczynia według projektów Ferdysza Kostki, filigranowe figurki i cały niemal zwierzyniec. Warszawiacy bardzo żalowali, że wystawa nie została połączona z kiermaszem. Poziom wykształcenia naszych złodziei wzrasta w zastraszającym tempie. W Muzeum Śląskim we Wrocławiu dokonano kradzieży kilkunastu bezcennych obrazów i to z premedytacją, której nie powstydziłby się żaden historyk sztuki. Jeżeli skarby kultury narodowej będą nadal tak troskliwie strzeżone, to tylko patrzeć, jak ukradną nam Wawel, albo co gorsza Pałac Kultury. Z muzeum skradziono płótna Matejki, Henryka Rodakowskiego, Gierymskiego, Dębickiego, Kossaka. Złodzieje na wszystko znaleźli czas. Nikt nie ośmielił się im przeszkadzać. Pod znakiem barana narodził się już niejeden genialny pomysł. To też studenci krakowscy również w domu pod baranami urządzili swój cmentarny kabaret. Niestety wszystko już było, nic nowego pod słońcem. Młodzieńcy z baczkami paradowali po Krakowie już pół wieku temu. Broda jest biletem, bez którego nie sposób wejść do piwnicy. Co wieczór odbywa się tu nabożeństwo do księcia nonsensu, celebrowane przez całą salę. Kaplani czystej sztuki odmawiają modlitwy. Chóralne śpiewy i obrzędowe tańce ludowe dopełniają atmosfery czarnych mszy. Swoją drogą wystarczy nawet dziesiąta woda po Paryżu, żebyśmy się czuli nowocześni i europejscy.
Barbara Bittnerówna i Witold Gruca zdobyli pierwszą nagrodę na konkursie tańca w Vercelli we Włoszech. Widzicie ich właśnie w Krośnie, gdzie przyjechali na gościnne występy. Cóż, są bezrobotni. Opera Warszawska ciągle ma nadmiar wybitnych tancerzy. Kierownictwo opery ożywia w ten sposób życie kulturalne na prowincji. Czy inaczej Krosno zobaczyłoby Bittnerównę i Grucę w miłosnej serenadzie do muzyki Debussy'ego? Chyba nie. W Kairze, w pałacu stanowiącym niegdyś własność prywatną króla Faruka, spotkali się przywódcy czterech krajów arabskich, aby omówić sytuację na Bliskim Wschodzie. Przy stole obrad zasiedli prezydent Egiptu Gamal Abdel Nasser, prezydent Syrii Shukri Kuatli, król Arabii Saudyjskiej Saud I oraz młodziutki król Jordanii Hussein. Jedność krajów arabskich jest warunkiem ich siły, oświadczył prezydent Nasser. Na Cyprze nadal leje się krew. Władze brytyjskie znowu rozstrzelały młodego Greka. Ludność Aten urządziła demonstrację protestacyjną przeciw okrucieństwom okupantów angielskich na Cyprze. I znowu interweniowała policja. Byli ranni i pobici. Cypr musi wrócić do Grecji, wołali demonstranci. Góry skaliste w amerykańskim stanie Colorado rokrocznie pochłaniają na wiosnę kilkadziesiąt ofiar. Lawiny skalne spadają tu niemal codziennie. Ale i na lawiny znalazł się sposób. Przy pomocy sprężonego powietrza zmusza się masy śniegu i kamieni, aby odbyły swój spacer w sposób planowy. Jeszcze raz o karnawale, tym razem o ostatkach. W Kongo belgijskim zabawa była wcale nie gorsza niż na najwytworniejszych balach w Polsce. Tylko ze strojami niestety wyraźnie nie nadążamy.
Przenosimy się do Brukseli. Afrykańska moda karnawalowa była wyrocznią również dla Europy. Gustowny i twarzowy ten pióropusz, prawda? A oto bal belgijskich gałganiarzy, studentów Królewskiej Akademii Sztuk Pięknych. Świat zwariował kompletnie i nieodwołalnie. Pod takim proroczym hasłem bawili się w ostatki mieszkańcy włoskiego miasta Viareggio, słynnego z karnawalowych szaleństw i najbardziej pomysłowych masek. W zjazdowych konkurencjach narciarskich Mistrzostw Polski triumfowali zawodnicy nie pierwszej już młodości. Na szybkiej, dobrze przygotowanej trasie z hali Goryczkowej nie obyło się bez wypadków. Młodzi zawodnicy jechali ryzykancko, ale nie zdołali zagrozić ani Baśce Grocholskiej, ani Stefanowi Dziedzicowi, którzy zdobyli tytuły mistrzowskie. Przed konkursem skoków odbyła się mała uroczystość. Stanisław Marusarz z okazji 30-lecia startów otrzymał tytuł zasłużonego działacza kultury fizycznej. W otwartym konkursie skoków Mistrzostwo Polski uzyskał Władysław Tajner. Faworyt zawodów Furman miał ładny skok, ale z upadkiem. Najdłuższy skok 77 metrów oddał Groń Gąsienica. Niezbyt ciekawy był mecz tenisowy z Niemcami zachodnimi. Sporo emocji dostarczyła widzom tylko gra Radzia z Feldbauschem. Obaj zawodnicy grali ładnie, skutecznie i bardzo fair. Radzio wygrał w 4 setach, zbierając zasłużone oklaski. W deblu po stronie polskiej wystąpił Skonecki i Piątek, Niemców reprezentowała para Huber-Hermann. Goście nie wykazywali dużego zapalu do gry i para polska spotkanie to gładko rozstrzygnęła na swoją korzyść. Wynik meczu 7-0 dla Polski nie powinien wywoływać specjalnego zachwytu, gdyż Niemcy nie są w Europie żadną potęgą tenisową.
Niemal do ostatniego gwizdka ważyły się losy tytułu mistrzowskiego w hokeju na lodzie. Faworyt mistrzostw świata drużyna radziecka przestała być pewniakiem już po remisie z Czechosłowakami. Pierwsza tercja decydującego spotkania ze Szwedami przyniosła Skandynawom dużą przewagę. W następnej Rosjanie zdołali uzyskać nie tylko wyrównanie, ale i dwie bramki przewagi. Piękny finisz Szwedów zapewnił im remis i tytuł mistrza świata. Już dawno bokserzy polscy nie przegrali w tak wysokim stosunku jak ostatnio w Moskwie. Wynik 2-18 był jednak usprawiedliwiony rezerwowym składem naszej drużyny. Bogdan Wilk walczy z Aleksandrem Zasuchinem. Czyżby zląkł się sławnego nazwiska? Polak poruszał się po ringu niemrawo i dwa razy powędrował na deski. To też przegrał zupełnie wyraźnie. Czajęcki, na którego najbardziej liczyliśmy, nie potrafił dać sobie rady ze specyficznym stylem walki zawodników radzieckich. Najpierw uciekał po ringu, a po silniejszym, niezbyt zresztą czystym ciosie, przegrał przez techniczny nokaut. Grzelaka, który walczył bardzo skutecznie z Chatyńczykiem, skrzywdzili sędziowie. Był on najlepszym zawodnikiem meczu, ale według kart punktowych przegrał. Międzynarodowe zawody kolarskie na torze w Berlinie, rozgrywane między trójosobowymi drużynami. Od początku Duńczycy nadali wyścigowi silne tempo. Najgroźniejszymi ich konkurentami byli Polacy i zawodnicy NRD. Zespół niemiecki w składzie Schur, Stolze i Mene wysunął się do przodu w trzecim okrążeniu przed końcem i wygrał wyścig. Przy wielkim zainteresowaniu miejscowej ludności odbyły się w Belgii przelajowe kolarskie Mistrzostwa Świata. Zaciętość walki o tytuł potęgowały trudne warunki atmosferyczne. Wielu zawodników musiało nieść swoje rowery niemal przez 2/3 trasy. Był to rzeczywiście raczej bieg niż jazda. Gdy zawodnicy nieco oczyścili się z błota i można ich było rozpoznać, stwierdzono, że tytuł mistrzowski przypadł André Dufresne.